Przyjeżdżasz do Chełmży, żeby zwiedzić to urocze miasto. Jednym z punktów na mapie twojego zwiedzania jest biblioteka. Gdy wchodzisz do środka, zastajesz tam szokujący widok. Nad leżącym w kałuży krwi mężczyzną pochyla się kobieta. Powtarza słowa: zrobił to, zrobił to. Chcesz dzwonić po policję, ale kobieta budzi się z letargu i prosi, żebyś tego nie robił, bo sami rozwiążecie tę zagadkę i złapiecie mordercę. Kobieta przedstawia się jako Malwina Lemańska i dodaje, że w śledztwie może pomóc wam jej znajomy. Czyżby chodziło jej o Bernarda Grossa?
Projekt GRYminalna Chełmża polega na stworzeniu gry mobilnej opartej na motywach powieści Roberta Małeckiego, szczególnie dotyczących powieści z Bernardem Grossem w tle i jego rozwiązywania zagadek kryminalnych. Będzie to interesujące odkryć nowe zagadki razem z Bernardem Grossem. Celem organizacji warsztatów, podczas których powstała gra, było stworzenie miejskiej mobilnej gry, za pomocą której mieszkańcy mogli wczuć się w rolę komisarza Bernarda Grossa i razem z nim rozwiązywać zagadki kryminalne, poruszając się po ulicach naszego miasta, zwiedzając nasze zabytki, a także poznając otoczenie naszego miasta i w tym promować Chełmżę.
Czy panie wcześniej grały w taką grę mobilną?
Nigdy.
Ja grałam w mobilną grę, ale nie taką kryminalną.
Czy szykują się jakieś fajne emocje?
Tak, oczywiście, ja jestem cała w emocjach.
Na pewno. Lepsze niż na grzybach.
Stajecie pod pomalowanym w jasne kolory blokiem, macie tylko numer budynku, bez numeru mieszkania, więc... Malwinko, ty tutaj? Dopiero teraz dostrzegacie kobietę, która opiera się o poduszkę w otwartym oknie na parterze. Czyżbyś przyszła do mamy Antka?
Podoba mi się wszystko to, co jest taką formą przetworzenia moich powieści w inną rozrywkę po prostu, a ta wydaje się bardzo interesująca i bardzo ciekawa, bo gra miejska to jest rzeczywiście coś zupełnie nowego i pozwala czytelnikom zapoznać się też z miastem. Bardzo lubimy kryminały jako czytelnicy, dlatego że to są opowieści z zagadką, takie opowieści, które mają wciągnąć w opowiadaną historię, zaintrygować, zainteresować, no i przeprowadzić czytelnika przez całe śledztwo.
Wskazanie nazwy dzielnicy w Chełmży, ponieważ nie jesteśmy stąd, a dzielnica okazała się mieć dwie nazwy. Nie, jeszcze...
Nie brałyśmy nigdy udziału.
A lubimy takie rozrywki. Uważamy, że to rozwijające, fajny sposób na spacer, na spędzenie czasu, a przy okazji poznawanie miasta, jego ciekawych miejsc. Zachwyciła mnie osobiście wieża ciśnień. I fakt, że Chełmża jest takim ładnym miastem.
Dokładnie. Ja też byłam zaskoczona, jakie to jest piękne miasteczko. Myślałam, że to będzie gra taka stricte detektywistyczna związana z panem Małeckim, a były wplecione elementy związane stricte z Chełmżą. I to było super. To było super.
Nie, nie boję się tego. Myślę, że to dwie różne albo trzy różne formy rozrywki i każda może być pożądaną, więc absolutnie nie boję się tego, że książka coś na tym straci. Wręcz uważam, że na tym zyska, bo mogą przyjść czytelnicy po tym, jak zagrali w grę albo jak obejrzeli film do tej książki właśnie. O, i myślę, że takich książek jest wiele, jest wiele znakomitych powieści, nie tylko kryminalnych, które mogłyby się nadawać na tego typu formę gry, ale gdybyście dzisiaj mnie o to pytali o konkretną książkę, to może bym wskazał Hrabiego Monte Cristo na przykład.